W piłkę nie gramy, w siatkę nie gramy, ale grzyby zbieramy. Dzisiaj takie zbiory. Zobaczcie sami, jakie podgrzybki, nie muchomory. Coś pięknego. Aż urwie nam. No dobra, koniec rymowania, tego fałszowania. Zobaczcie sami, do słoiczka. Jezu, widzicie to? Ja najbardziej lubię takie bez kapelusza, nie wiem, niektórzy lubią te trzonki, bo niby fajne, ale urwie się. No niby też są takie większe, ale nie do końca piękne. Niestety dwa koszyki tłumy nam zabijają atmosferę, ale zrobimy werwę. Komary nas jedzą.
Dobra, mam zabawę.
siedemnastego października.